Naprawią to wszystko, co zostało uczynione z jakimś błędem niezawinionym, na pewno niezamierzonym, a jednak przynoszącym skutki.
Panie prezesie, przepraszam, że przerywam, że wchodzę w słowo. Ja, chłop Władysław Siejka, pytam, jak długo będzie pan pozwalał na rabowanie polskiej wsi przez gospodarkę niemiecką? Dlaczego nieopodatkowani są pośrednicy za czerpanie nieuzasadnionych zysków, w tym markety? Jeżeli z 1 hektara polskiej ziemi polski chłop ma 2800 zł łącznie z dopłatami, a niemiecki budżet za chleb z tej ziemi, na tej ziemi wyprodukowany, zjedzony przez polski naród ma 15 tysięcy euro, gdzie logika? Pozwalacie tak samo jak PO rabować polską wieś, czyli nic się nie zmieniło. Jeżeli pan nie opodatkuje natychmiast niemieckich marketów od bezpodstawnego bogacenia się, to się kończy PiS. Ja nie będę głosował na PiS. Bóg zapłać za wysłuchanie.